Witam Was, kochani, dzisiaj mamy środę, ja jestem Szymon i zgodnie z zapowiedzią dzisiaj pojawia się kolejny odcinek. Nagrywam go dlatego tak wcześnie, bo, kochani, pracuję na drugą zmianę. Co będzie w naszym odcinku w środę? Na pewno będziemy przeprowadzać takiego pajączka, Acanthoscurria geniculata. Co można o nim powiedzieć? To jest ptasznik występujący w Brazylii. Na pewno nie nadaje się dla osób, które mają małe doświadczenia z pająkami, czyli powiedziałbym pająk dla średnio zaawansowanych, bo uwaga, on z natury lubi być agresywny. Chociaż wiadomo, zdarzy się też osobnik, który jest łagodny. Ten, który tutaj mam, powiem Wam, że wylinkę temu brałem ją, to jest samica, brałem ją spokojnie na ręce, bez żadnych obaw. Teraz już zauważyłem, że zaczęła atakować moją pensetę, kiedy ją karmiłem. Z racji tego nie będę jej brać na rękę, tylko po prostu odłowię ją sobie do pojemniczka. Ale co najpierw, kochani, mam tutaj, proszę ja Was, takie śliczne terrarium. Zobaczcie sami, no jest mega ślicznie wykonane. Od firmy, proszę ja Was, Exotic Box. Szczerze mówiąc, na początku terraria zostały rozbite przez kuriera, ale w zamian z producentem terrariów doszedłem do porozumienia, że jako rekompensatę otrzymam jedno małe terrarium gratis. I kochani, tak też się stało, z czego jestem naprawdę mega zadowolony, bo mam kolejny domek dla pająka i to zupełnie za free. Ale w tym odcinku zajmijmy się aranżacją tego terrarium, chociaż na koniec też mam dla Was małą niespodziankę. Dobra, czyli wiadomo, jest to ptasznik brazylijski, mimo wszystko Brazylia, czyli lubi mieć na pewno wilgoć, ale torfik, no to jest podstawa, sypiemy go tutaj sporo, bo to jest ptasznik, który, kochani, lubi kopać. Naprawdę, i z reguły on nie dysponuje silnym jadem, nadaje się dla osób takich, które nie są uczulone na jad. Swoją drogą pierwszy raz widzę tego typu też terraria. Nie wiem do końca, jak uda mi się aranżacja tutaj. Zmienię Wam troszkę kadr, żebyście też widzieli, co ja tutaj działam sobie. O, tak jak widzicie, torfik. Kochani, troszkę go dam więcej, bo mówiłem, to jest pajączek, który naprawdę kocha kopać. No i będziemy go za chwilkę tutaj przeprowadzać, ale najpierw oczywiście trzeba przygotować mu domek. Ojej. Dobra, standardowo torfik, ja już go tutaj sobie pomieszałem trochę z kokosem. I teraz tak, kochani, tak jak mówiłem, ten pajączek czasami przejawia agresję, ale zanim ja go tutaj wprowadzę, jeszcze muszę zapewnić mu jakąś kryjówkę, żeby on zaniepokojony miał gdzie się ukryć. O, i myślę, że tu spróbuję mu zrobić taki oto domek, kochani. Oj, dobra, trzyma się.
No, trzyma się. Jak wiecie, ja bardzo lubię robić takie detale już pewnie w rogach terrariów, jak wypowiadałem się o tym w poprzednim odcinku tam, ale no po prostu mam jakieś takie upodobanie i naprawdę podoba mi się to wizualnie. Kochani, z racji tego, że nie mam tutaj mchu, za chwilkę do Was wracam, schodzę na chwilkę z kadru i po chwilce będę. Witam, już jestem z powrotem, wróciłem do Was, mam tutaj pojemniczek z mchem. Zaraz sobie tutaj zrobię ten wystrój, który mam nadzieję, że przypadnie mi tutaj do gustu, bo mówiłem, nie urządzałem jeszcze takich terrariów. Swoją drogą terraria są dla mnie nowością takie, bo mają podwójną wentylację, kochani, a ja takiego jeszcze nie posiadam i jestem strasznie ciekaw, jak to mi będzie zdawało egzamin tutaj. Jak widzicie, ja już sobie tutaj w miarę wystroiłem. O, proszę bardzo, terrarium wygląda mniej więcej tak, to jest kosteczka, kochani. No naprawdę, wymiarów teraz no już nie pamiętam, ale za śmieszne pieniądze naprawdę polecam wszystkim terrarystom. I co? Ja zabieram się za odławianie pajączka i gdy już to zrobię, wracam do Was. Dobra, kochani, wróciłem, pajączek jest już odłowiony. Pozwoliłem sobie tutaj jeszcze dodać takiego mikrusa, naprawdę taką sztuczną roślinkę. Zaraz Wam tutaj zademonstruję. O, proszę bardzo, widać ją na pewno koło tego kawałku drewka. Dobra, kochani, tak jak mówiłem, bierzemy się za pajączka. Pajączek ogólnie to jest Acanthoscurria geniculata, czyli w tłumaczeniu to jest ptasznik białokolanowy. Co jeszcze warto o nim wiedzieć, kochani, to jest pająk, który jest aktywny przez całą dobę. On naprawdę kocha spacerować, być na widoku i dla osób, które właśnie nie lubią pająków, które ukrywają się, chowają, jak najbardziej polecam. Także co, kochani, terrarium jest urządzone, wypadałoby wpuścić do niego naszą samicę. Ja odłowiłem ją, tak jak mówiłem, do mossboxu, dlatego że no, ostatnio zauważyłem, że ten pająk nie boi się atakować. Nawet pensetę atakuje. Także jeśli ktoś go posiada i nie ma wielkiego doświadczenia, odradzam branie go na rękę, bo nie wiadomo, jak to się skończy. Mam nadzieję, że tylko <laughs> wyczesaniem włosków. To jest właśnie gatunek, który wyczesuje włoski parzące, a za to nie dysponuje silnym jadem. Zatem co, kochani, wpuśćmy ją, zobaczymy. Zobaczymy, co ona... Aha, ale ona chce się czesać. Idź sobie, malutka, może ty mi sama wyjdziesz, co? Wyjdź sama. No, chodź. Idź sobie na wentylację, do nowego domku, tylko się na mnie nie czesz.
O. I proszę bardzo, kochani. W ogóle w ten sposób powinno się postępować z pająkami groźniejszymi, dlatego że zmniejszamy ryzyko kontaktu fizycznego w ten sposób. No i wiadomo, tym samym zmniejszamy też szanse na pogryzienia, jakieś obrażenia od wosków i tak dalej. Kochani, uważam, że na tym skończymy pierwszą część odcinka. Za chwilkę będzie druga, bo wydaje mi się, że nie starczy mi pamięci. Ale wracam do Was w kolejnym odcinku. Także samiczka, no udało się, terrarium jest zaaranżowane i uważam, że wyszło naprawdę fajnie. Zobaczymy, jak ona będzie się tutaj czuć. Ale to już sami zobaczycie, bo będzie też, kochani, tutaj zapowiadam, będzie też seria Co słychać u danego gatunku mojego pajączka, którego hoduję. I mam nadzieję, że również Was taki pomysł zainteresuje. Swoją drogą